Polska ocali Europę, ale najpierw będzie. Proroctwo, o którym niewielu wie, zaczyna spełniać się na naszych oczach. Te słowa nie zostały wypowiedziane przez dumnego ze swojej ojczyzny Polaka, lecz przez pokornego włoskiego kapłana, który nigdy nie postawił stopy na polskiej ziemi. Ojciec Dolindo Ruotolo, naznaczony cierpieniem od chwili narodzin, otrzymał przerażające wizje dotyczące przyszłości Polski i jej decydującej roli w losach Europy. A to, co przepowiedział dziesiątki lat temu, opisuje dokładnie moment, w którym żyjemy teraz. To objawienie jest tak poruszające, że sam święty Jan Paweł II, gdy się o nim dowiedział, poprosił, by zachować je jako dowód świętości tego niezwykłego kapłana. Ojciec Dolindo Ruotolo nawiązał niewytłumaczalną duchową więź z Polską, otrzymując bezpośrednie przesłania od Matki Bożej na temat przyszłości tego narodu. Co najbardziej zdumiewa, ogromna część tego, co przepowiedział, już się spełniła, a reszta staje się rzeczywistością właśnie teraz. Jak mógł on tak głęboko poznać los odległego kraju? Co skłoniło go do prorokowania czegoś tak potężnego, że przeraziło nawet Jana Pawła II? To, co ojciec Dolindo zobaczył w swoich wizjach o Polsce, jest pilne i każdy Polak musi to teraz zrozumieć, zanim będzie za późno. Jeśli wierzysz w siłę narodu polskiego, napisz w komentarzu pod tym nagraniem: Polska jest światłem świata i podziel się tym ważnym objawieniem z przyjaciółmi i rodziną. Przyszłość Europy i naszego narodu może od tego zależeć. Ojciec Dolindo Ruotolo nie był zwykłym kapłanem. Urodził się w 1882 roku w Neapolu we Włoszech, a jego imię samo w sobie niosło prorocze znaczenie. Dolindo po włosku oznacza ból. I rzeczywiście jego życie od samego początku było naznaczone cierpieniem. Dorastał w skrajnej biedzie, z surowym ojcem i dzieciństwem pełnym wyrzeczeń, które ukształtowały jego charakter. Kiedy został kapłanem, spotkały go dramatyczne próby. Oskarżono go o herezję, odsunięto od posługi, poddano badaniom psychiatrycznym, a nawet egzorcyzmom. Przez wiele lat miał zakaz odprawiania mszy świętej, centrum życia kapłańskiego. W 1921 roku został objęty aresztem domowym, odcięty od swoich wiernych. Zamiast się buntować, ojciec Dolindo przyjął wszystko z niezwykłą pokorą. To właśnie w tych chwilach głębokiej próby zaczął otrzymywać wewnętrzne natchnienia, bezpośrednie przesłania od Jezusa i Maryi. Jego pierwsze doświadczenie miało miejsce w 1909 roku, kiedy Jezus przemówił do niego podczas pisania listu do papieża Piusa X.
W 1910 roku otrzymał swoje pierwsze przesłanie od Maryi. To ja, Maryja Niepokalana. Czy chcesz usłyszeć mój głos? Jego oddanie Matce Bożej było niezwykłe. Zawsze nosił różaniec, nazywając go karabinem przeciwko diabłu, i odmawiał go nawet w trakcie głoszenia kazań. W 1917 roku, 5 tygodni po objawieniach fatimskich, Matka Boża przyszła do ojca Dolindo, mówiąc: To ja, Maryja, Niepokalana, siła i życie Kościoła, zwyciężczyni nad złem, kotwica ziemi. Sam święty ojciec Pio uznawał jego świętość, mówiąc pielgrzymom: Dlaczego przychodzicie do mnie? Macie przecież świętego w Neapolu, ojca Dolindo. To świadectwo jednego z największych świętych XX wieku potwierdza autentyczność jego wizji i proroctw dotyczących Polski i przyszłości Europy. To właśnie przez tego człowieka doświadczonego cierpieniem Bóg chciał objawić przerażające, a jednocześnie pełne nadziei przesłania o przyszłości Polski i Europy. 2 lipca 1965 roku na zwykłej pocztówce wysłanej do polskiego dyplomaty w Rzymie ojciec Dolindo napisał słowa, które mogłyby wstrząsnąć każdym Polakiem. Świat zmierza ku zagładzie, ale Polska, jak za czasów Sobieskiego, dzięki swojemu oddaniu Maryi, będzie niczym wyspa pośród tego wielkiego, burzliwego morza. To proroctwo spisane w czasach, gdy Polska znajdowała się pod władzą komunistów i jej wolność wydawała się niemożliwa, zawierało jeszcze bardziej zdumiewającą zapowiedź. Polska da światu nowego Jana, który heroicznym krokiem zerwie kajdany komunizmu. 13 lat później, w 1978 roku, polski kardynał Karol Wojtyła został wybrany papieżem i przyjął imię Jan Paweł II, nowego Jan, który faktycznie odegrał kluczową rolę w upadku komunizmu, dokładnie tak, jak przewidział pokorny włoski kapłan, który nigdy nie postawił stopy na polskiej ziemi. Kiedy święty Jan Paweł II zobaczył tę pocztówkę, poprosił, aby została dobrze zachowana, uznając zatrważającą dokładność proroctwa, które zapowiedziało jego przyjście jeszcze zanim się wydarzyło. Ale najbardziej niepokojące wizje ojca Dolindo dotyczące Polski miały dopiero nadejść i wiele z nich spełnia się teraz, na naszych oczach. Gdybyście wiedzieli to, co ja wiem o przyszłości Europy i Polski, modlilibyście się bez przerwy. To, co zobaczyłem, jest tak poważne, a jednocześnie tak pełne nadziei, że gdyby ludzie wiedzieli, co nadchodzi, natychmiast zwróciliby się do Boga. Widziałem epokę głębokiej ciemności okrywającą Europę i świat, napisał. Ciemności, która nie przyjdzie z powodu konfliktów czy broni, lecz z powodu kryzysu duchowego, rozprzestrzeniającego się niczym zaraza.
Niewiara opanuje serca ludzi, oddalając ich od Boga. Widziałem puste kościoły, opuszczone świątynie, kapłanów odsuniętych od ich misji. To, co dawniej było święte, stanie się tylko odległym wspomnieniem, czymś zdewaluowanym i zapomnianym. Wiara, która niegdyś prowadziła i umacniała ludzkość, zostanie zastąpiona pustymi, materialistycznymi ideami, jakby duchowa tyrania uwodziła narody, sprawiając, że zapomną o swoich korzeniach i oddadzą się życiu bez Boga. Ten mroczny okres będzie niczym huragan, który przejdzie przez Kościół i świat, niszcząc wszystko, kontynuował mistyk. Widziałem kapłanów i wiernych poddanych skrajnym próbom, doświadczających prześladowań, pogardy i poczucia całkowitej samotności. Samo pojęcie Boga będzie kwestionowane, wypaczane, zapominane, a wielu, bardzo wielu, odejdzie od swojej wiary. Jego wizje stawały się jeszcze bardziej konkretne, gdy dotyczyły sytuacji geopolitycznej. Widziałem również narastające napięcia w Europie Wschodniej, niczym cień, który zacznie się rozciągać w stronę zachodu. Widziałem udręczone narody, państwa poddawane presji, powrót zagrożeń i konfliktów ze wschodu, przynoszących wspomnienia dawnych czasów cierpienia i oporu. Polska, przewidział, będzie jedną z pierwszych, które odczują ciężar tych zagrożeń, które staną wobec fali chaosu i prób. Ale nie podda się. Przeciwnie, widziałem Polskę mocną, stojącą jak obrońca wiary i ludzkiej godności. Ta rola będzie kluczowa, aby Polska, dzięki swojej wytrwałości, stała się obrończynią nie tylko własnych granic, lecz także wartości duchowych i moralnych, które ochronią Europę. Ojciec Dolindo widział także narodziny niszczących ideologii. Widziałem wśród tych napięć i wyzwań ideologiczną tyranię, która zawładnie umysłami i sercami ludzi. Niebezpieczne ideologie będą się szerzyć, powodując głębokie podziały, zmieniając rozumienie wolności i prawdy. Narody będą ze sobą walczyć o to, jaką drogę obrać, podczas gdy wielu przywódców będzie chciało zastąpić Boga i wartości wieczne fałszywymi bożkami, prowadząc Europę do kryzysu tożsamości i osłabienia wiary. Ta ideologia podszywająca się pod postęp przeniknie do prawa, kultury, a nawet do kościołów, osłabiając moralność i gasząc fundamenty wiary. Kościół katolicki według jego wizji miał być szczególnie atakowany. Przeczuwałem potężną, mroczną siłę próbującą osłabić fundamenty Kościoła, cios, który uderzy w moralność, prawdę i czystość nauk Chrystusa. W mojej wizji czułem ścisk w sercu, przerażony obojętnością i porzuceniem, które ogarną duszę.
Widziałem zamknięte kościoły, uciszonych kapłanów, ludzi bez wiary, szukających odpowiedzi tam, gdzie ich nie będzie. To będzie tak, jakby świat został spowity w mroczną rozpacz. Ale pośród tych wizji ciemności ojciec Dolindo zobaczył światło nadziei. Ale pośród tej całej ciemności zobaczyłem coś. Światło, którego nie da się zgasić, żywy płomień. Polska. Tak, Polska powstanie jak twierdza, zachowując swoją wiarę, stanie się światłem nadziei pośród całej tej rozpaczy. Widziałem, że Polska, ze swoim mocnym i wiernym sercem, będzie przykładem dla innych narodów. Tak jak niegdyś opierała się najazdom, tak teraz oprze się duchowo, zachowując swoją chrześcijańską tożsamość, gdy inni ją utracą. Widziałem naród polski, który podtrzymuje płomień wiary żywy i nieustanny ojciec Dolindo zobaczył także nowego przywódcę duchowego, który miał wyłonić się z Polski. Wtedy ujrzałem człowieka, który wyszedł z tego narodu, nowego Jana. Kogoś, kto przywróci wiarę i na nowo rozpali płomień chrześcijaństwa. Ten duchowy przywódca będzie pasterzem, siłą oporu, który niczym gwiazda w środku nocy poprowadzi serca z powrotem do Boga. Objawienia osiągnęły swój najbardziej zdumiewający punkt wraz z niezwykłą wizją przyszłej roli Polski. Ale będzie więcej. Widziałem również, że Polska stanie się jeszcze ważniejsza dla duchowej przyszłości Europy. Kiedy wszystko będzie wyglądać na stracone, kiedy ciemność stanie się zbyt ciężka, Polska powstanie jako zbawicielka Europy, prowadząc ją z powrotem do chrześcijańskich wartości, do prawdziwego światła Boga. Widziałem Polskę jako świadectwo, że nawet pośród prób i prześladowań wiara może przetrwać. Ten naród poprzez cierpienie i wytrwałość wypełni swoją rolę ocalenia Europy. Polska jest znakiem niezłomnej siły wiary i obietnicy Boga, zakończył ojciec Dolindo. Nawet gdy świat odchodzi od prawdy, wiem, że ona będzie przykładem światła, żywym dowodem, że wiara jest silniejsza niż jakakolwiek ciemność. Te proroctwa, tak szczegółowe i precyzyjne, wydają się z przerażającą dokładnością opisywać czas, w którym żyjemy teraz. Pierwsza część wypełniła się w sposób niezwykły wraz z wyborem papieża Jan Paweł II, nowego Jan z Polski, który odegrał kluczową rolę w upadku komunizmu w Europie Wschodniej. To dosłowne spełnienie proroctwa spisanego 13 lat przed wydarzeniem jest potężnym znakiem autentyczności wizji ojca Dolindo. Ale co powiedzieć o reszcie? Rozejrzyj się i zobacz, jak jego słowa doskonale opisują obecną rzeczywistość. Kryzys duchowy, który przewidział, rozwija się w pełni.
Kraje, które były kolebką chrześcijaństwa, widzą swoje kościoły opustoszałe, zamieniane w muzea, restauracje czy apartamentowce. Sekularyzacja posuwa się naprzód niczym niepowstrzymana fala, zatapiając wartości chrześcijańskie, które przez wieki podtrzymywały cywilizację europejską. Napięcia rosnące we wschodniej Europie są dokładnym opisem konfliktu na Ukrainie i narastających zagrożeń ze strony kraju wspomnianego w Fatimie. Polska, ze względu na swoje położenie geograficzne, znajduje się faktycznie na pierwszej linii tych zagrożeń, dokładnie tak, jak przewidział włoski mistyk. Czyż nie stoi ona w pierwszym szeregu obrony przed zagrożeniami ze wschodu, wspierając Ukrainę i wzmacniając własne siły obronne? Ideologiczna tyrania, którą przewidział, także jest dziś wyraźnie widoczna. Ideologie atakujące fundamenty rodziny, życia ludzkiego, samej natury kobiety i mężczyzny rozprzestrzeniają się błyskawicznie. Te siły, podszywające się pod postęp, przenikają do prawa, kultury, a nawet do kościołów, podkopując moralne fundamenty społeczeństwa europejskiego. Atak na Kościół, który ojciec Dolindo przewidział, również staje się faktem. Potężne siły próbują osłabić moralność, prawdę i czystość nauk Chrystusa. W wielu miejscach kościoły zostały zamknięte, kapłani uciszeni, a ludzie szukają odpowiedzi duchowych tam, gdzie nie mogą one ugasić pragnienia duszy. Ale najważniejsza część proroctwa, rola Polski jako światła nadziei, także zaczyna się spełniać. Polska pozostaje jednym z najbardziej religijnych narodów Europy, zachowując swoją chrześcijańską tożsamość w czasie, gdy wiele innych krajów ją porzuciło. Polacy wciąż wykazują wyjątkowe nabożeństwo maryjne i bronią wartości chrześcijańskich na europejskiej scenie politycznej. To nie jest jedynie zjawisko religijne, lecz także kulturowe i polityczne. Polska stanowczo sprzeciwia się narzucaniu ideologii sprzecznych z jej tradycyjnymi wartościami, pozostając twierdzą pośród narastającej sekularyzacji Europy. Proroctwo ojca Dolindo jest wezwaniem do odpowiedzialności dla każdego Polaka. Polska nie została wybrana do tej roli dlatego, że jest lepsza od innych narodów, lecz z powodu swojej wierności wierze katolickiej i oddania Matce Bożej. Jak napisał, to dzięki swojemu nabożeństwu do Maryi Polska otrzyma tę rolę jako wyspa pośród tego wielkiego morza burzy. Jednak to Boże wezwanie nie jest bezwarunkowe. Jeśli Polska odwróci się od Boga, może spotkać ją ten sam los, co inne narody.
Wierność jest kluczowa, by wypełnić tę świętą misję ocalenia Europy, prowadząc ją z powrotem do wartości chrześcijańskich. Ciemność przewidziana przez ojca Dolindo rozprzestrzenia się. Konflikty i spory narastają. Kryzys duchowy się pogłębia. I w tej krytycznej chwili Polska jest wezwana, by być światłem, twierdzą, świadectwem, że wiara jest silniejsza niż jakakolwiek ciemność. To jest wezwanie, to jest misja, to jest przyszłość, którą ojciec Dolindo Ruotolo zobaczył dla narodu polskiego. Przyszłość, która już zaczęła się odsłaniać na naszych oczach. Polska nie jest tylko kolejnym narodem, jest znakiem niezłomnej siły wiary i obietnicy Boga w świecie, który desperacko jej potrzebuje. Polska ocali Europę, ale najpierw będzie doświadczona jak nigdy dotąd. To jest pilne przesłanie, które każdy Polak musi usłyszeć i zrozumieć dzisiaj, zanim będzie za późno.